Siemanko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale i to już nagrywam na sam koniec, bo serio bałem się, że nie zdążę. Obejrzyjcie, co się działo w tym odcinku i co, jak wam się podoba, zostawcie lajka, subika, komentarz, wszystko. Jestem mega podjarany, zapraszam was do odcinka. Ej dobra, pamiętacie jak wam mówiłem, że może się wymienię na lorkę? Teraz pojawiła się taka okazja, Ogórek już tutaj mi wysłał kosę. Mordeczki, wymieniamy się na Dragon Lorkę. <laughs> Papa kochana, dobra. Jest ta kosa, ona jest mniej więcej właśnie sto pięć euro warta. I patrzcie, odświeżam swoje ekwipunek, mam tutaj oczywiście C S Money w niku. I patrzcie, co tu się dzieje, są tu lorki, ale tu jest minimal wear. Patrzcie, z jaką naklejką, z jakim floatem, prawie pod factory nie podchodzi. Ja to szybko robię, jak to zobaczyłem, to mordeczki, czekajcie, to się nagry-, nagrywa się, dobra. Ja pierdzielę, dobra. siedemset piętnaście, mam tutaj wszystkie skiny. I tutaj jeszcze wrzucam tego uspa, dobra, mogę się wymienić, mordeczki. Biorę autoselect jeszcze tutaj i klikam trade. Ja pierdzielę. Pierwsza Dragon Lorka tysiąc siedemset euro. Taki float. Mordeczki. Piszcie w tym odcinku, jeśli uda mi się jeszcze to wymienić. Dobra, dobra, ta oferta leci. Ja pierdzielę, dobra. Dobra, Dragon Lorka. O kurde. Ja. Piszcie, piszcie mordeczki, jak ją nazwać. Ja nie mam, kurde, dobra. W tak szybkim czasie lorkę zrobiliśmy. Jak w sumie by was to zastanawiało, to obejrzyjcie sobie odcinek, jak zrobiłem właśnie trzy tysiące złotych w minutę, tam osiemset pięćdziesiąt euro na Poligonie. To właśnie to też bardzo się przyczyniło do tego. Dobra, y, a, bo muszę to zaakceptować na telefonie. Dobra, potwierdzam to na telefonie. Dobra, teraz akceptuję mordeczki. Dragon Lorka, Dragon Lorkę. Poszło, akceptuj. Jest! Dobra, jest już, zaakceptowało się. Pozdrawiam bardzo serdecznie Ogórka, pożyczył mi kostkę za sto pięć euro, będę mu musiał oddać ją przy najbliższej okazji. Piszcie, jak ją nazwać. Teraz przechodzimy do obejrzenia jej. Kurde, ale będzie grane i patrzcie, jaki to float będzie. Dobra, zaraz wam to w grze pokażę, bo nawet C S nie mam odpalonego. Dzisiaj późno wstałem i patrzę, Ogórek mi pisze, jest Dragon Lorka, nie? Mordeczki.
Ło. Te trzy skiny, nie? Te trzy skiny tak mi w komplecie wystarczą. Taki komplecik wam, mordeczki, powiem. Uff. Nie ma jej. Nie ma jej. Uff. Dobra. Zrobimy sobie konkurs, mordeczki, na grupie. Na grupie zrobimy. I w sumie pod tym odcinkiem też możecie pisać, ale na grupie zrobimy konkurs na najlepszą nazwę. Ja. Taki float, nie? Tu jest tylko zadropana. I tutaj troszkę, ale tego kompletnie nie będzie widać, nie? To jest jeden z najlepszych floatów, wiecie, to już prawie pod Factory New podchodzi. A jestem zadowolony, nie? I to w tak krótkim czasie to zrobiliśmy. Właśnie jeszcze ten poligon tak się teraz przyczynił do tego. Dobra, patrzcie to. Lecimy na jakąś mapkę to ogarnąć. Dobra, patrzcie, co się dzieje, nie? Ja pierdzie. Gwiazdeczka, kurde, jak ona spoko wygląda. Pierwsza, no to sobie ją nazwiemy. Pierwsza Dragon Lore. Dajcie po prostu spokój, nie? O, tu kosy nie mam, bo wymieniłem. To tamte kosy też sobie ustawię, ale nie, to już jest taki po prostu nie chcę na nic innego wymieniać, nie? Ani tych dwóch kos, bo ta pierwsza Tiger Tooth, ja sobie serio obiecałem, że na nic jej nie wymienię. I ten autotrolling to właśnie pykło z Poligona i teraz ta A W P. No mordeczki, tak się jaram. Dragon Lorki nigdy nie miałem. I co? No to piszcie na grupie, właśnie będzie post z giveawayem. Na pewno ktoś sobie zgarnie na najlepszy na najlepszy name tag. Bardzo się jaram. Dzięki wszystkim ogólnie, że ten kanał się tak rozwija. Taki film, kurde, myślę, że kogoś zainteresuje. Zrobiłem lorkę, czyli no moim zdaniem najładniejszy skin do A W P. I w sumie jeden właśnie z najdroższych, bo no jest jeszcze Factory New, są tam jakieś meduzy, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale no, to był mój wymarzony skin do lorki, znaczy no do lorki, do A W P. Nie przypuszczałem, że jak zaczynałem grać w C S a, to będę taką Dragon Lore miał. Jaram się i pewnie na streama jeszcze bardziej się będę jarał. Nie mam po prostu słów, dajcie spokój. No mordeczki, to mega wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Dzięki, że go oglądaliście. Jeśli wam się takie podobają, że właśnie coś się wymieniam czy coś, jakiegoś update'uję swój ekwipunek, to zostawcie lajka i subskrypcję. Zaraz trzydzieści pięć tysięcy, a przed chwilą było trzydzieści. Mega wam dziękuję. Możecie, pamiętajcie właśnie o tym konkursie na name tag. Co? Komentarz. Fajny odcinek, miłego dnia dla statystyk, żeby kanał się rozwijał. Ja też staram się wam, wam odwdzięczyć giveawayami, więc co, ja wam bardzo dziękuję. Miłego dnia, miłej nocy. Trzymajcie się, siemanko.